Współczesne isekaje są... No właśnie, zazwyczaj są i nic więcej. Powtarzalność, brak oryginalności i downhill z każdym kolejnym sezonem to codzienność tego gatunku od ładnych paru lat. Jak to się jednak stało, że format z takim potencjałem stał się takim chłamem? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w tym materiale oraz zastanowimy się, jak z gatunku wyciągnąć więcej. Ale po kolei, najpierw trochę teorii i historii. Słowo isekai oznacza po prostu inny świat, jednak w aspekcie anime jest to traktowane jako gatunek zrzeszający w sobie produkcje, w których bohaterowie zostają przeniesieni do innego świata niż ich domyślny. I już sama definicja rodzi pewne problemy. Isekai, pomimo ogólnego przyzwolenia na bycie gatunkiem, nie spełnia założeń przed nim stawianych. W wielkim skrócie oznacza to, że nie występuje sam w produkcji. Tak jak możemy mieć samą komedię, sam romans, akcję czy sam kryminał, tak isekai nie może istnieć bez drugiego gatunku. Drugim powodem jest brak precyzji i szerokość zastosowania. Przyzwanie bohatera do innego świata, bo reinkarnacja po śmierci, czy uwięzienie w grze wyczerpują definicję, a mimo wszystko fabuła może się całkowicie od siebie różnić między różnymi produkcjami. I oczywiście nie chcę wywoływać światowej rebelii, w wyniku której isekaje znikną z listy gatunków, a jedynie uświadomić część z was, że no te niekoniecznie pasują do miejsca, w którym obecnie się znajdują. Jednak coś sprawiło, że to owe miejsce sobie w jakiś sposób wywalczyły. I tym czymś było lub jest SAO. Produkcja wydana początkiem 2012 roku zapoczątkowała pewien boom na isekaje. A że w tamtym czasie nie było ich za wiele, to popyt był ogromny i na fali tego popytu właśnie między 2012 i 18, 19 powstały jedne z najbardziej znanych produkcji typu <laughs> ale heca, jesteśmy w innym świecie. Po pierwszym SAO w 2013 roku wyszedł Log Horizon, w 2014 drugie SAO, 2015 to Overlord, 2016 Konosuba i przyćmiony przez nią Haito Gensou no Grimar, czy dosłownie chwilę później ReZero. Między 2017 i 2019 mamy kolejne sezony tych znanych anime oraz całkowicie nową propozycję na scenie isekai, czyli Tate. Zatem okres między 2012 i 2019 możemy śmiało nazwać złotą erą isekai. Powstało wtedy najwięcej najlepszych produkcji oraz ich kontynuacji. Co nie zmienia faktu, że z czasem tych produkcji przybywało i było ich coraz więcej, aż doszliśmy do współczesności, gdzie w ciągu jednego sezonu powstaje po kilka lub nawet kilkanaście isekai podobnych produkcji. I jest to pierwszy problem, który chciałbym omówić. W filmie o trzech problemach anime mówiłem, że duża ilość podobnych anime pozwala zaspokoić popyt, jednak przy ich zbyt dużej ilości całość zaczyna być powtarzalna i mało oryginalna. Niestety w wypadku isekai przekroczyliśmy już dawno te granice, a powstające produkcje są do siebie bliźniaczo podobne. I nie trzeba być filozofem, by zobaczyć, że praktycznie każde anime tego typu zaczyna się od przyzwania MC do innego świata, by ten uratował go przed jakimś śmiercionośnym zagrożeniem dzięki jego OP zdolnościom, jakie dostał. Lub jest absolutnie nikim i musi jakoś przeżyć w świecie jako najsłabsze ogniwo. Schemat ten jest powielany bardzo, bardzo często, przez co isekai kojarzony jest raczej ze średniowiecznym fantasy, w którym pokonanie władcy demonów ma przynieść kontynentowi spokój.
I żeby nie było, nawet wspomniane wcześniej Tate opiera się na dokładnie tym samym. Skąd więc różnica między nim a przykładowym zapychaczem, a w wypełnieniu? I to właśnie ono odpowiada za 90% całości, więc jeżeli produkcja nie dostarcza nic od siebie, a jedynie bazuje na odgrzaniu kotleta i powielaniu schematów, no to jest ona po prostu nudna, więc nie oczekujmy, że będzie w niej coś ciekawego. Skoro jest nudna. Jednak to właśnie ta oryginalność w wypadku Tate sprawiła, że anime tak dobrze się przyjęło, pomimo szkieletu typowego isekaja. No nie ukrywajmy, Naofumi zostaje przyzwany do innego świata, by go uratował przed falami potworów dzięki potężnym zdolnościom świętego bohatera. Oh, well, brzmi to jak dosłownie każdy inny isekai.
Ale.
Historia pomiędzy ratowaniem świata jest zupełnie inna. Gość zostaje zdradzony, zostawiony samemu sobie, wszyscy dookoła rzucają mu kłody pod nogi, kopią kiedy leży, no generalnie robią mu pod górkę jak bardzo się da. A Naofumi nie dość, że musi zdobywać siłę, by przeciwstawić się oprawcom, to jeszcze jest zmuszony do ratowania tych dzbanów i ich świata z trzema debilopodobnymi bohaterami, którzy wcale od plebsu nie są lepsi. A jak mu się nie uda, to zmieni swój stan skupienia ze stałego na duchowy. I to właśnie takie wydarzenia sprawiają, że isekai jest oryginalny i wyróżnia się na tle innych. Bardzo podobnie jest w Grimarze, gdzie bohaterowie z każdą walką stawiają na szali swoje życie tylko po to, by mieć co zjeść na kolację. Inną produkcją, która świetnie wybrnęła z bycia typowym isekajem, jest często poruszane w ostatnim czasie na tym kanale The Eminence in Shadow. W tym wypadku to podejście Sida i komediowy klimat przeplatany scenami walki, ale też aspekt jej samej robią naprawdę świetną robotę. Jakby nie patrzeć, to bohater pierwotnie wszystko wymyślił na potrzeby własnej rozrywki, a finalnie całość okazała się prawdą. No, generalnie można więc powiedzieć, że lepsze są te isekaje, które pokazują coś nowego, a nie odgrzewają kotleta. I to można odnieść do dosłownie każdego anime czy jakiegokolwiek innego twóru kultury. Ale to właśnie isekaje i szkolne komedie romantyczne najczęściej padają ofiarami odgrzewania. Fakt ten wynika z kilku powodów, a jednym z nich jest popyt, czyli generalnie widz chcący oglądać, jak pudełko z jedzeniem kręci się w mikrofali, jeżeli rozumiecie aluzję. Jednak gdyby to faktycznie był sam popyt, to nowo wydawane isekaje nie szorowałyby ocenami po dnie, a w większości to robią. Większym problemem jest opóźnienie między trendem a wydaniem produkcji wpasowanej do niego. Proces robienia anime i załatwiania spraw dookoła niego wymaga czasu, a studia no nie bardzo chcą się dzielić takimi informacjami, jak ile czasu spędzają nad tytułem, ale na spokojnie można przyjąć, że kilka lat. Zatem od momentu wystąpienia zapotrzebowania na dane gatunki do czasu premiery trochę mija. Oznacza to, że jeżeli na przykład w sezonie pojawił się tytuł mający jakąś pożądaną cechę, to wysyp produkcji korzystających z tej cechy wypada na około 1,5-2 lata później. W tym czasie jednak dużo może się zmienić, a panujące trendy pozmieniać. I dokładnie to samo stało się z isekajami, na które był hype przez kilka ładnych lat. Jednak te dalej i dalej i dalej wychodzą Z racji na wspomniany produkcyjny lag. I daleko naprawdę szukać nie trzeba, by zobaczyć, o co chodzi. Cała złota era Isekai to lecenie na trendach Sao i Log Horizon, a później Konosuby, lub wysyp produkcji opartych na motywie zemsty, ich podejrzanie duży wzrost po premierze Tate i kolejny pik zapowiedzi dzięki Oshi no Ko. I oczywiście, żeby nie było, to jest to zupełnie normalny proces i nic do niego nie mam, ale niestety często takie lecenie na trendach nic więcej nie oferuje poza odgrzanym kotletem, a to już nie jest fajne. Za to fajnie jest, kiedy anime dostaje kontynuację. Problem jest taki, że bardzo często ich poziom spada, ale po kolei. Aby anime dostało kolejny sezon, muszą zaistnieć trzy warunki. Pierwszym są odpowiednio wysokie zarobki wcześniejszych sezonów. Drugim korzystny kontrakt dla mangaki i studia, a ostatnim generalna chęć wydania kontynuacji. Jak dwa pierwsze nie są trudne do ogarnięcia, tak ten ostatni może wywołać pewien znak zapytania. Bardzo często anime wydawane jest jako promocja lub reklama danej mangi bez zamiaru kontynuowania. Wiecie, coś w stylu zachęty widza do kupienia, by poznał dalsze losy historii. W takim wypadku kontynuacja nigdy nie powstanie. Chyba że planowane anime ma powstać na bazie znanej już mangi. Wtedy istotne są zarobki. Jednak problem słabych sequeli dotyczy absolutnie każdego anime i właściwie nie tylko anime. Więc dlaczego ten problem poruszam w wypadku isekai? Ano dlatego, że wychodzi ich naprawdę, naprawdę masa i szansa na to, że któryś dostanie kontynuacja, jest naprawdę nikła. W związku z tym fakt spadku jakości po prostu boli bardziej. I tu bardzo znanymi przykładami jest Tate i Isekai wa Smartphone, gdzie niezależnie kogo lub gdzie zapytacie o zdanie, to obydwie produkcje poleciały w dół z kontynuacją o jedną lub nawet dwie oceny, zależnie od strony, na której sprawdzacie. Fakt ten wynika głównie z historii, jaką opowiada anime i jej powiązania z pierwowzorem oraz oczekiwań widzów. Jak omawianie tego pierwszego pozwolę sobie odpuścić, bo mówiłem już o tym filmie o trzech problemach anime, tak to drugie jest dużo ciekawsze. A to dlatego, że wynika z dwóch powodów, a jeden jak i drugi tyczy się, no, widzów. Część nowa albo nie do końca świadoma realiów tematu liczy, że kontynuacja ponownie dostarczy czegoś nowego, tak jak miało to miejsce w wypadku już wydanej części. I te oczekiwania często mijają się z finałowym produktem, bo zwyczajnie nie da się pakować cały czas czegoś nowego i rewolucyjnego bez wykrzeczania obecnej historii lub narracji. A nawet gdy na przykład drugi sezon robi coś takiego, to odzywają się zwolennicy rozwijania otwartych wątków z prequelu i dają o sobie znać, wylewając niezadowolenie na ocenach. I no nie ukrywajmy, ale w anime 12-odcinkowym nie ma na tyle czasu, by dobrze rozwinąć nowości i kończenie wątków z wcześniejszego sezonu jednocześnie. Trzeba więc wybierać. A to, jak wspominałem, spotyka się z niezadowoleniem, niezależnie co finalnie zostanie wybrane. Ale mamy też tą drugą część widowni, która nieraz przejechała się na kontynuacjach i dłużej już po prostu nie wierzy w lizaka, którym studio macha im przed oczami, bo wiedzą, że finalnie i tak dostaną nieumytego chuja, a nie chupa chupsa. Ta grupa liczy, że sequel będzie na podobnym poziomie i nie ukrywajmy, ale z tym też bywa ciężko.
A to dlatego, że w pewnym momencie producenci zaczynają lecieć zamiast na jakości, to na sławie i renomie wyrobionej poprzednikami, a te, no cóż, bywają zwodnicze niekiedy. Oczywiście nie zapominajmy też o innych kwestiach, jak na przykład mangaka, jego pomysły na prowadzenie anime, czy czas i pieniądze, bo te też odgrywają dużą rolę, ale nie wchodźmy za bardzo w szczegóły, bo nie o tym jest ten film. Chodzi mi po prostu o pokazanie, że jakość produkcji najczęściej spada wraz z kontynuacją i naprawdę niewiele z nich trzyma, a tym bardziej zwiększa swój poziom, co w szczególności widać w isekajach, które średnio mają jakiekolwiek szanse na sequel. I kolejny aspekt, o którym chciałbym powiedzieć, jest poniekąd powiązany z wcześniejszym, czyli niedomykanie wątków. I nie jest to może tyle, o ile problem, ale na pewno to irytuje i pozostawia pewien niesmak. Tym bardziej, kiedy każdy, nawet studio wie, że szansa na kontynuację jest nikła. I jak w wypadku produkcji reklamujących mangę taki zabieg jest, no przynajmniej dla mnie osobiście, w pełni zrozumiały i w pewnym sensie usprawiedliwiony, tak w wypadku pozostałych? Just why? I no, nie ukrywajmy, ale jeżeli studio robi isekaja i łudzi się, że będą mieli okazję na kontynuację, to albo są ogromnymi optymistami, albo liczą na niemały łut szczęścia. Niemniej w jednym, jak i w drugim przypadku szans tym nie zwiększą. A co za tym idzie, studio może zrobić anime na tak zwany odpierdol, czyli zrobić to co w mandze i bez modyfikowania historii, tak by zakończyć swoje dzieło w najbardziej bezsensownym momencie z wątkami wystającymi z każdej strony, które nigdy nie zostaną dokończone. I naprawdę wiele nie trzeba by temu zapobiec. Studio i tak wycina historię, więc albo wystarczy wyciąć o ciupinkę więcej, tak by nie rozpoczynać tych wątków, których i tak nie dokończą, albo dodać parę minut więcej, by domknąć całość, lub zrobić jakąś sensowną furtkę na kontynuację, chociażby tylko dla zasady. I no nie ukrywajmy, ale takie zmiany dużo studia nie kosztują, a na pewno pozostawiają po sobie dużo lepszy odbiór niż ucięta w połowie historia lub jakiś jej fragment, który w mandze będzie później rozwijany. Dobrym przykładem, jak można pobawić się z pozornym oczywiście domykaniem historii, jest wspomniany wcześniej Grimar. I nie ukrywajmy, ale anime nie domyka wszystkiego, a jedynie główną część historii. I to w taki sposób, aby była możliwość kontynuowania w przyszłości z jednoczesnym uzmysłowieniem widza, że właśnie zakończyła się jakaś istotna część i przyszłe wydarzenia będą zależne właśnie od niej. Dla przykładu mamy chociażby zamknięty wątek przeszłości Mary, spełnienie woli Manata przez Haru, zdobycie tych takich wisiorków, o których od początku była mowa, ale również otwiera nowe wątki, jak na przykład ship Mary i Haru oraz przyszłość ekipy przyjaciół wraz z tym, czym tak właściwie jest Grimar. I oglądając ten fragment po prostu czujemy vibe końca anime, ale jednocześnie nie mamy urwania drogi w połowie, co pozostawia, no nie ukrywajmy, naprawdę spoko odczucia, które nawet mogą finalnie krzyczeć o kontynuację, pomimo wiedzy, że no w isekajach o to bywa ciężko.
I mógłbym się rozwodzić nad tematem dłużej, ale myślę, że nie ma to za bardzo sensu. Lepiej wykorzystać ten czas na wykminienie, co może tchnąć powiew świeżości do gatunku. A tego jest cała masa, od rozwiązań stosunkowo prostych, jak odejście od powszechnych archetypów i wypowiadania wojny władcy demonów, po bardziej zaawansowane, wykorzystujące ogólność pojęcia isekaja. I w moim mniemaniu świetnie ten aspekt wykorzystały dwa anime: Kikansha no Mahou wa Tokubetsu Desu i Sekai Saikou. W wypadku tego pierwszego można się spierać, czy faktycznie cofnięcie się w czasie po śmierci i modyfikacja wydarzeń dzięki ich znajomości z poprzedniego podejścia powinna być uznana za isekaja. I normalnie powiedziałbym, że nie, w końcu w Redo of Healer mamy bardzo podobny zabieg, ale Kinkashi ma no zupełnie inny vibe, plus też między tymi dwoma produkcjami jest zupełnie inna korelacja między wydarzeniami przed i po, więc pomimo tak właściwie tego samego zabiegu, uważam, że to anime można śmiało pod isekaja podpiąć mimo wszystko. Więc no generalnie ja go uznam, ale jak macie inne zdanie, to napiszcie w komentarzu, co wy uważacie za isekaja, bo naprawdę ciekawi mnie, jak szeroko można je interpretować oraz jak inni na to patrzą. Ale wróćmy do Kinkashi i Asasyna, bo po coś podaję je za przykład dobrze zrobionych reinkarnacji w innym świecie, które no moim zdaniem są trochę underrated, ale to inna kwestia. Pierwszym bohaterem jest Desir, który jest kimś na wzór antymaga. Jego zdolność pozwala mu analizować magiczne struktury, dzięki czemu można na nie w szeroko pojęty sposób wpływać, od pieczętowania po zmiany i kontrolę samą w sobie. Jednak świat, w którym żyje, jest stale atakowany z innego wymiaru przez tak zwany świat cieni. Aby ocalić istnienie tego normalnego, należy oczyszczać cienisty wymiar i właśnie podczas finalnej ekspedycji drużyna Desira teoretycznie zabija prowodyra całego zamieszania, czyli smoka. Ten jednak na pożegnanie z rzeczywistością postanawia ją zanihilować do ostatniego atomu w promieniu widzenia. Jednak nasz bohater z jakiegoś powodu cofa się do dnia przyjęcia do szkoły, która szkoli swoich podopiecznych do oczyszczania świata cieni. Desir, wiedząc, jak całość się kończy i jak działa placówka, postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i nie dopuścić do tego, co stanie się za paręnaście lat. Anime naprawdę świetnie lawiruje pomiędzy tym, co się działo, a tym, co się będzie działo. Buduje to przyjemny flow wydarzeń, w których znamy jedynie efekt końcowy, ale nie wiemy, jak dokładnie do niego doszło i musimy to odkrywać wraz z biegiem historii, którą tak właściwie zna tylko główny bohater. Dodatkowo nie czuć tu zapachu kotleta z mikrofali w postaci walki z jakąś zewnętrzną, potężną i tajemniczą siłą lub armią władcy demonów. Na razie dostajemy wprowadzenie do tego, co tak właściwie się stało, że bohaterowie trafili tu, gdzie trafili. I pomimo, że schemat wydarzeń jest podobny jak w innych isekajach, tak są one na tyle przyjemnie inne, że jest to w zupełności wystarczające, by nie nazwać tego anime typowym. W wypadku Asasyna z kolei core anime jest jeszcze bardziej typowy. Przegięty protago reinkarnowany, by pokonać najsilniejszą osobę na świecie, ściągającą na niego zagładę.
Tak jednak cała otoczka jest zupełnie wyjątkowa, a i poboczne wątki historii powiązane z boginią, która de facto jest prowodyrem całego zamieszania, daje dużo do myślenia w kwestii oryginalności anime i możliwości, jakie isekajowy szkielet daje. Te dwie produkcje naprawdę świetnie pokazują, że pomimo posiadania elementów 1 do 1 identycznych z innymi anime tego typu, to właśnie wypełnienie najwięcej znaczy i dyktuje wartość danego anime. Możemy mieć ten sam punkt startu i cel, do jakiego zmierzamy, ale droga, którą to robimy, może być zupełnie inna. I to właśnie na tej drodze isekai powinni się skupiać i sprawiać, aby była możliwie jak najlepsza i oryginalna, jeżeli chcą dostawać lepsze oceny. Ale jeżeli studio jest zadowolone z oceny poniżej siódemki, to nikt nikomu nie broni robić tego samego w kółko. W końcu wystarczy dodać trochę fanserwisu, część na pewno na to poleci, ale o tym mówiłem w tym materiale, tu nie będę się powtarzał. No dobra, ale skoro isekai mają tak ogromny potencjał i był na nie tak ogromny hype, to co się stało, że w tym momencie są bardziej memem mówiącym o powtarzalności, a nie świetnym gatunkiem? A na to pytanie, nawet gdy isekai nie oglądacie, ale wytrwaliście do tego momentu filmu, zapewne odpowiedź udzielicie dobrą, czyli ich nadmiar i powtarzalność. Doszło do takiego momentu, gdzie po prostu każde studio chciało mieć jakiegoś znanego isekaja. Nie z faktu, że pierwowzór był dobry, ale z chęci wpasowania się do trendu i zdobycia szansy na stosunkowo prosty zarobek. A to w połączeniu z production lagiem i spadkiem jakości powstających produkcji doprowadziło do miejsca, w którym jesteśmy obecnie. Oczywiście nie można powiedzieć, że jest to upadek isekai, a bardziej jakiś kryzys egzystencjalny, bo dalej powstają świetne i znane produkcje, jak na przykład The Eminence in Shadow czy Mushoku Tensei, ale generalnie w obliczu całości wydawanych isekai to są bardziej wyjątki potwierdzające pewną regułę. A co wam w isekajach się nie podoba lub co byście w nich zmienili? Dajcie koniecznie znać, bo serio jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. A właśnie, i tu Pawleku pozwólcie, że zacytuję. Zapierdol dzwona i przycisk subskrybuj. No, skoro on tak mówi.